Witam wszystkich na aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. I tak zaczynamy sobie od Fear and Greed Index, poziom trzydzieści trzy, poziom strachu, mieliśmy Extreme Fear dwadzieścia pięć. Niemniej jednak uważam, że zobaczymy jeszcze większy strach na rynku. Docieramy do ważnych punktów oporu, o których sobie mówiliśmy w poprzednich analizach. I tak dzisiaj zaczniemy od Ethereum. Interwał jednodniowy. To jest to, co chciałem Wam pokazać. Kierunek, który ja obserwuję dla pięćset osiemdziesiąt, pięćdziesiąt strefa. Mówiłem dłuższego czasu, że jest, utrzymuje nas w tym ruchu wzrostowym w tej chwili, natomiast ten szczyt nie był przetestowany. I teraz zobaczcie, mierząc ostatnie podbicie, zero sześćdziesiąt jeden mamy tutaj i cena nam bardzo ładnie odbija się cały czas od tego poziomu. I mierząc cały ten ruch wzrostowy od tego dołka do tego szczytu, który mieliśmy, to to sześćdziesiąt jeden wypada na dwa czterysta siedemdziesiąt cztery. I też zaznaczę to, to sześćdziesiąt jeden, ze względu na to, że tu mamy zmierzony ten impuls, natomiast ten cały ruch też tutaj by trzeba było pomierzyć. I te dwa poziomy są dla mnie bardzo ważne. Kolejne mierzenie z tego impulsu sześćdziesiąt jeden nas trzyma w tej chwili. Jeżeli to wybijemy, wybijemy ten poziom dwa dziewięćset cztery, świeca dzienna zamknie się poniżej. Widzimy, że żadna ze świec dziennych się nie zamknęła poniżej. <clears throat> To będę oczekiwał zejścia do dwa pięćset osiemdziesiąt trzy, a knotem do dwa czterysta siedemdziesiąt siedem, czterysta siedemdziesiąt. I tak jak mówiłem na, na webinarze, tutaj się nic nie zmieniło. Te poziomy są dalej dla mnie aktualne i ja na tych poziomach będę akumulował pod odbicie, pod kontynuację wzrostów. Także tutaj tak to wygląda w tej chwili. Natomiast e, to jest interwał jednodniowy, tak? Docieramy do ważnego oporu. Tutaj mamy ten opór wyznaczony. Najważniejsze wsparcie w tej chwili to są okolice trzy tysiące dwa dziewięćset sześćdziesiąt cztery. To jest takie silne wsparcie. Tutaj poniżej mamy dwa dziewięćset trzy, czyli takie dwie strefy O, te poziomy ja bym sobie obserwował na Etherze w tej chwili dla siebie. I tak jak mówię, kolejne zejście tutaj, myślę, że będzie ta strefa zaliczona. Ja mówiłem o tym, że tutaj się spodziewałem tego zaliczenia, niemniej jednak widzimy, że te dołki zostały wybite, natomiast ten dołek jeszcze nie został. dwa siedemset dziewięćdziesiąt dwa nie wybiliśmy, także to zejście następne myślę, że jest kwestią czasu <clears throat> i że zobaczymy to zejście. Widzimy też, że mamy bardzo dużo płynności do zdjęcia tutaj poniżej. Do góry dopiero tutaj ta płynność na rynku się znajduje, także e, jesteśmy przy środkowej Bollingera zero przecinek sześćdziesiąt jeden Fibo całego tego ruchu spadkowego, tego impulsu ostatniego. Bardzo mocny poziom. Ja odtąd e, mam pozycje krótkie i będę je trzymał, realizował na kolejnych targetach. Finalny target tutaj dwa czterysta sześćdziesiąt, mamy bardzo dużo liquidity do zebrania, tak samo jak tutaj to wygląda na Etherze. <clears throat> Także tak widzę to w tej chwili na Ethereum. Widzimy, że pomimo tego podbicia kilkudniowego wolumen popytowy nam się nie powiększa, także no mamy raczej przewagę czerwieni na ten moment na jednodniówce, schodząc na cztery godziny. E, też tutaj widzimy, że odbijamy się od strefy, pojawia się podaż i myślę, że to zejście niżej jest bardzo, bardzo realne właśnie z tych poziomów. Gdybyśmy podbijali wyżej, no to ten poziom tutaj jest trzy dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Cieniem możemy tutaj dojść, ewentualnie przetestowanie tej strefy, natomiast no ja tutaj e, zagrywam pozycje krótkie. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie to, co ja robię na rynku. No i tutaj też widzimy tą płynność. Tutaj nie ma płynności, także cena nie ma po co tutaj iść. Dopiero trzy pięćset dwadzieścia pojawia się większa płynność, za to pod nami jest jej bardzo dużo do ściągnięcia. Najwięcej znajduje się tutaj właśnie w okolicach dwa osiemset, dwa siedemset sześćdziesiąt i bardzo możliwe, że tutaj zobaczymy ten zjazd ceny, a nawet w te okolice. To jest moja strefa zakupowa, popytowa na Etherze w tej chwili. E, kolejny wykres. E, może przejdziemy sobie tutaj do Ethereum. Mm, tutaj również widzimy, że ta średnia krocząca cały czas trzyma nas w ruchu spadkowym, ale jest na jednogodzinówce.
Ok, tu wybiliśmy strefę. trzy dwieście czterdzieści sześć. Tutaj trochę by trzeba zaktualizować ten, ten, ten wykres. Niemniej jednak ta strefa jest dalej strefą podażową. I trzy dwieście osiemdziesiąt dwa, przechodząc na cztery godziny. Tutaj już to wygląda tak, jak powinno być. Mamy wybicie, co prawda, tego podwójnego dna, zasięg tego podwójnego dna, a ja może przypomnę, mierząc od dołka do szczytu, wypada nam w okolicach tutaj trzy trzysta siedemdziesiąt pięć, trzy trzysta pięćdziesiąt pięć, także to jest możliwy zasięg. Niemniej jednak ja tutaj widzę dużo miejsc, skąd cena może nam zawrócić i właśnie teraz znajdujemy się w jednym z takich miejsc, gdzie widzimy, że ten wolumen nam maleje. Pierwsze wsparcie wynikające tutaj z tego wykresu, no to jest tutaj kontakt z tą linią, no a później te targety poniżej, tak jak e, pokazywałem to wcześniej na wykresach. E, następnym wykresem będzie Bitcoin. Bitcoin również e, w strefie podażowej. E, tutaj mamy te linie, wyznaczają nam tą strefę podażową. Widzimy próbę wybicia sześćdziesiąt jeden na, na godzinówce. Zobaczymy, czy cena się utrzyma. Jeżeli by się utrzymała nad tym poziomem, no to będę patrzył wówczas w kierunku sześćdziesiąt jeden pięćset siedemdziesiąt jeden, natomiast taki maksymalny zasięg na ten moment sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy osiemset dwadzieścia siedem i to podbicie tu sześćdziesiąt dwa sześćset dwadzieścia pięć. Mamy osiem osiem sześć. Jeżeli wybijemy ten poziom, no to będę patrzył w kierunku sto dwadzieścia siedem tutaj na wykresie. Natomiast warto też dodać tutaj takie mierzenie tego ostatniego ruchu. Mam sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden i ten poziom też zaznaczam sobie tutaj jako poziom, od którego możemy zobaczyć sześćdziesiąt jeden pięćset, sześćdziesiąt dwa czterysta, sześćdziesiąt dwa sześćset dwadzieścia pięć. To są takie poziomy, które mnie będą w tej chwili interesowały jako poziomy prospadkowe na Bitcoinie. Niemniej jednak tu, gdzie jesteśmy teraz, również jest to strefa dla mnie spadkowa i to stąd może odbyć się dalszy ruch spadkowy, natomiast dokąd? Do strefy, którą tu mam wyznaczoną, tak? pięćdziesiąt jeden dziewięćset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzysta dwanaście, czterdzieści dziewięć siedemset czterdzieści cztery. <clears throat> Jako maksymalny zasięg w tej chwili e, tych spadków, no to ja widzę tutaj na ten moment, tutaj mamy to pięćdziesiąt trzy, zaraz sobie to zmniejszymy trochę ten wykres i tu chciałem pokazać, gdzie to najsilniejsze wsparcie według mnie się znajduje. Zmierzymy sobie ten ostatni cały ruch wzrostowy i tutaj pięćdziesiąt dwa czterdzieści trzy nie zostało zaliczone. Także <clears throat> tutaj z tego mierzenia możemy dodać sobie to zero sześćdziesiąt jeden i tą konsolidację jako miejsce, w którym możemy zobaczyć, e, zejście na, e, dokąd możemy zobaczyć zejście na Bitcoinie. Natomiast ten poziom czterdziestu sześciu tysięcy byłby o tyle ważny, że tego tutaj wierzchołka nie przetestowaliśmy, tak? Tutaj nie było testu tego wierzchołka. E, po wybiciu z tej konsolidacji cena nie wróciła i nie przetestowała tego poziomu. Także no, dla mnie też, e, momencik, ten, ten poziom tu jest istotny, czterdzieści sześć sto dwadzieścia trzy. Ale to już jest, są dalsze targety, natomiast tutaj te poziomy, e, pięćdziesiąt dwa czterdzieści trzy i tu ewentualne zejście do czterdziestu dziewięciu, tak jak pokazywałem na tym wykresie czterogodzinowym. <clears throat> Ta strefa jest dla mnie kluczową strefą na Bitcoinie. Widzimy, że wybiliśmy zasięg tej korekty tutaj, jesteśmy nad nią, także ten poziom w tej chwili jest dla mnie pierwszym wsparciem, które będę obserwował. pięćdziesiąt osiem pięćset trzydzieści siedem. No i tutaj też szczyty, ale tutaj jeszcze się dużo może wydarzyć. Jeżeli zobaczymy zejście poniżej zero sześćdziesiąt jeden i zjazd w dół, to tą strefę tutaj będę obserwował dla siebie. E, dużo ciekawych rzeczy się dzieje wkoło X R P. Tutaj też mamy te, te, te wybicia, o których mówiłem wcześniej, że one, te poziomy zostają pokonane. Niemniej jednak pięćdziesiąt pięć jest w dalszym ciągu z zaporą. Może zróbmy sobie cał-, całą analizę jeszcze od początku na X R P i to będzie to, co by było na dzisiaj. Zaczniemy od interwału jednodniowego. I tutaj na interwale jednodniowym widzimy, że od dłuższego czasu idziemy tak bokiem, rozpadkowo. O, oddalony wykres. Ja używam, e, wykresów na giełdzie BitGet, ponieważ są one dla mnie najbardziej wiarygodne. Tam też traduję. Jeżeli ktoś chce dołączyć do giełdy BitGet, e, no to link będzie w opisie pod nagraniem. Także każdy, kto chce, to zapraszam i może, możecie tutaj skorzystać z tego, co giełda BitGet oferuje. Ma dość ciekawą ofertę, jest bonus też, jeżeli się zarejestrujecie z tego linku, także wszystko, wszystko zostawię w opisie pod nagraniem. Mm, Dobra, przechodzimy do X R P. No tutaj jedną rzeczą, którą, e, jeszcze chciałem pokazać, to może wykres tygodniowy. Tu sobie to cofniemy. Ok.
I na wykresie tygodniowym widzimy, że tutaj mogliśmy poprowadzić taką linię trendu, która została wybita, tak? I no nie jest to dość, do, do, nie jest to dobry sygnał dla, e, widzimy, że ta linia była respektowana, e, natomiast ona została wybita i jesteśmy na reteście teraz tego, tych poziomów. Także na interwale tygodniowym ważne będzie zamknięcie. Zamykamy się pod spodem czy nad linią trendu. Widzimy, że odbicie się pojawiło, natomiast pojawił się też na tygodniówce nam ogromny wolumen podażowy, tak? Duża wyprzedaż na X R P. I teraz przechodzimy na wykres dzienny. Pomimo tych newsów, które się pojawiły i tutaj jest jakieś odreagowanie, ja uważam, że zejście niżej na X R P jest bardzo realne. No i tak zaraz tutaj sobie zrobimy na wykresie, może cofnijmy się na ten tygodniowy jeszcze na chwilę. Okay. I tutaj mierząc sobie od dołka tego do tego wierzchołka, widzimy, że poziom osiem osiem sześć nie został zaliczony. Zatrzymała, zatrzymaliśmy się, został nadbity siedem osiem sześć tego ostatniego ruchu, także ja sobie pozwolę tutaj zaznaczyć te dwa poziomy, bo one są dla mnie kluczowe w tej chwili jako wsparcia, natomiast jako opór, no to będziemy patrzeć w drugą stronę. Także to są wsparcia, które mamy najbliżej ceny na wykresie tygodniowym, a na wykresie, zobaczcie, tutaj trzy osiem dwa zostało dotknięte, także poziomy FIBO działają, tutaj nie ma, nie ma dwóch zdań co do tego, nie ma wątpliwości. Natomiast <clears throat> warto też zwrócić uwagę na to, co będzie się działo dalej z X R P, e, zwłaszcza po tych newsach, które, które mamy, które mamy przed sobą. No, no i w najbliższych dniach będzie też wiadomo, jak to dalej, jak dalej sytuacja na X R P będzie kształtować nam rynek w przyszłości, ponieważ widzimy, że te rynki tutaj są, momencik, ja tylko zobaczę, czy się coś, jakieś mam zakłócenia techniczne, dość duże burze u nas są w tej chwili i Okej, dobra, już jesteśmy. Przepraszam za, za, za małe zakłócenia. Natomiast na X R P tutaj widzimy <clears throat> te poziomy, które, o których mówię. E, one działają, one nas w dalszym ciągu utrzymują w tym, e, w tym ruchu spadkowym. Niby było to wybicie tutaj, <clears throat> niby było to wybicie na, em, od jednego dolara, natomiast tutaj warto zwrócić uwagę też na strefę jeden trzydzieści jeden, e, gdzie ja na pewno będę się cashował z X R P, mamy sześćdziesiąt jeden sto sześćdziesiąt jeden, także tutaj, y, to, co teraz zbieram, tutaj będę cashował i zostawię sam wkład. E, wszystkie zyski będę wyciągał na tym poziomie. Natomiast po drodze no też zwrócić uwagę należy na poziom siedemdziesiąt, zero siedemdziesiąt trzy i tutaj na zero pół, zero sześćdziesiąt sześć. To są poziomy z interwału tygodniowego, przypominam, że zaraz przejdziemy sobie na niższe interwały i będziemy patrzyli, co tutaj się może nam, e, wydarzyć. No i ta linia trendu średnia krocząca, także to są dwie, e, dwie rzeczy. Jeżeli jesteśmy nad tym, uważam, że mamy trend wzrostowy nad tą linią na tygodniówce, a natomiast poniżej, no wiemy, jak to wygląda w tej chwili. Tutaj interwał jednodniowy, od newsów mamy pojawienie się tego wolumenu popytowego, jednak poziom nas utrzymuje tutaj, w dalszym ciągu cena jest wyciągnięta, dopóki jesteśmy nad tym poziomem pierwszym targetem z jednodniówki, który ja widzę w tej chwili, jest tutaj trzy osiem dwa, zero pół dotknięte, czyli też tutaj to, e, zero sześćdziesiąt jeden, czyli sześćdziesiąt centów, pięćdziesiąt dziewięć precyzyjnie. O. <clears throat> Ten poziom zostawię, pięćdziesiąt jeden już działa, natomiast, e, no tutaj możemy dołożyć sobie jeszcze jedno mierzenie i widzimy sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden, przepraszam, zero pół, sto sześćdziesiąt jeden, także mocny poziom oporu i myślę, że stąd możemy zobaczyć zjazd ceny jeszcze niżej. E, I myślę, że na całym rynku krypto dotarliśmy do bardzo ważnego oporu, bardzo ważnego oporu, bardzo ważnego punktu decyzyjnego. Jeżeli wybijemy na X R P zero pięćdziesiąt pięć, sześćset pięćdziesiąt trzy, zero pięćdziesiąt sześć, czterysta dziewięćdziesiąt cztery, no to kolejny target zero sześćdziesiąt, zero sześćdziesiąt sześć, trzysta dziewięćdziesiąt sześć w tej chwili.
Natomiast teraz poszukajmy najbliższego wsparcia i najbliższym wsparciem jest czterdzieści sześć siedemset pięćdziesiąt dwa. Widzimy, jak cena tutaj reagowała, wybiliśmy ten poziom, jesteśmy nad nim i to jest pierwsze moje wsparcie, które ja na X R P będę obserwował. Jeszcze możemy sobie je potwierdzić tutaj mierzeniem. zero przecinek pół wypada trochę wyżej. O, zero czterdzieści siedem osiemdziesiąt dwa. No a taki decydujący punkt, gdybyśmy mieli zobaczyć dalszy spadek, to jeżeli wybijemy czterdzieści pięć, no to myślę, że tutaj niżej i jak najbardziej możemy zejść i zobaczyć ten zjazd ceny w dół. Także tak to widzę na X R P. Nie, nie będzie tu łatwo się przebić przez ten, przez ten poziom zero sześćdziesiąt siedemdziesiąt trzy. Tam mam zero sześćdziesiąt jeden całego tego ruchu spadkowego, natomiast tutaj jest strefa, która trzyma nas prospadkowo. Patrząc na czterogodzinówkę, <clears throat> jeżeli spojrzymy sobie na czterogodzinówkę, no to tutaj ten wolumen popytowy, on będzie znacznie większy niż na jednodniówce. Widzimy ten wystrzał tutaj tego wolumenu. Niemniej jednak podaż zaczyna się pojawiać i myślę, że możemy zobaczyć dalsze spadki. Kolejną rzeczą, na którą chciałem zwrócić uwagę, że to podbicie, które mamy obecnie na, na rynku Bitcoina, jest to podbicie weekendowe, tak? I tutaj no, w weekendy jest tak, że pomimo tych odreagowań, które, które są, <clears throat> to daje etapu na C M E, który powstaje, jest to różnica między ceną zamknięcia w piątek, a tym, co się będzie otwierało dzisiaj w nocy. No i tak jak sobie weźmiemy wykres w tej chwili, no to e, piątek e, giełdy zamykały się o dwudziestej drugiej, czyli byliśmy tutaj w tych rejonach. Moment, jest tu, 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 tu. Czwartek, piątek, czwarta rano. Widzimy, że cena nam zawraca i tutaj się giełda zamknęła, tak? To jest wykres C M E, eee, bo czterogodzinowy, czyli to jest ostatnia świeczka, czyli byliśmy na poziomie pięćdziesiąt siedem osiemset czterdzieści pięć. Teraz mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy, tak? Czyli jesteśmy w tym miejscu, czyli powstanie nam gap na C M E, który, no, znacie moje podejście do tego, że cena często zawraca i podbicia weekendowe no, nie są dla mnie zbyt ważne.
<clears throat> Ze względu na to, że cena właśnie zawr-, zawraca i wypełnia te, te poziomy, czyli piątek zamknął się na pięćdziesiąt siedem osiemset pięć, a w tej chwili cena Bitcoina znajduje się na poziomie, to jest interwał czterogodzinowy, pięćdziesiąt siedem osiem, sześćdziesiąt osiemdziesiąt trzy, czyli od tego poziomu, gdzie byliśmy w piątek, do poziomu sześćdziesiąt osiemdziesiąt, to jest na ten moment oczywiście, tak, bo to, to cena może się zmienić jeszcze, ale tutaj będziemy mieli gap, <clears throat> czyli przerwę, gdzie instytucje i duży, duzi gracze nie handlują i oni bardzo często właśnie zrzucają cenę po to, żeby ten gap został wypełniony. Ja zostawię tą niebieską strefę, zobaczymy na kolejnych aktualizacjach, jak się to dalej potoczy, ponieważ no, te właśnie gapy często są wypełniane i ja często pokazuję je na wykresach. Jak przejdziemy sobie na wykres dzienny, to tutaj e, poniżej mamy gap w okolicach gdzieś tam do czterdzieści osiem czterysta. I to też się wiąże z przetestowaniem tego wierzchołka, o którym ja mówiłem, e, na tej analizie e, wcześniejszej Bitcoina, że ten szczyt nie został przetestowany i możliwe, że my zobaczymy domknięcie tego gapu, domknięcie tego gapu. Tutaj widzimy, jak rynek, tutaj pozostał gap, cena odjechała do góry, niemniej jednak wróciliśmy, domknęliśmy i pojechaliśmy dalej. Ten gap tutaj z lutego, z poniedziałek dwunastego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego nie został domknięty i myślę, że cena też może chcieć wrócić, żeby go domknąć. Rynek nie lubi pustych przestrzeni, także trzeba na to zwrócić uwagę. <clears throat> To wszystko, co, co dla Was przygotowałem na dzisiejszą aktualizację. Życzę wszystkim udanego wieczoru i do